Siemanko, z tej strony Jera Gracz, a w tym odcinku jesteśmy w Minecrafcie. Nie na Skywarsach, tylko w Command Blockach będziemy dzisiaj grzebać. I dzisiaj będziemy robić wyrzutnie sieci oraz ich typy. I od razu pójdziemy zrobić sobie strój Spidermana. Cyk, nie to, cyk. Robimy tak, tak, tak. Bo tak oczywiście miał Spiderman. Cyk, cyk, cyk. Tak wyglądamy. I teraz robimy tą komendę i dostajemy główkę. Oczywiście można zawsze tutaj inną główkę dać, ale ta jest super do tego odcinka. I pierwsze, co potrzebujemy, to command blocka. I to jest taka komenda. O tutaj, o. Tu taka komenda, ale tu jest wasz nick ogólnie. I link do wszystkich tych komend jest w opisie. I teraz tu jest pierwsza. To ja tak tutaj o robię. Pierwsza będzie tutaj komenda. I wpisujemy. Ojoj, coś mi się nie chce wpisać. X, U, T. Coś zepsułem. X, U, T, if entity małpa małpa e nawias kwadratowy type równa się fishy bobber i gotowe. I a, jeszcze nawias kwadratowy. Oczywiście ja muszę o wszystkim zapomnieć. No i tutaj macie komendę. I musi być powtarzający i zawsze aktywny, bo inaczej to nie będzie Wam działać. Przechodzimy do drugiej komendy. Ojej, nie przygotowałem. O. Tutaj do drugiej komendy, która jest... Oj, nie piszę.
Effect give małpa p slow falling 3 1 true. To jest 3 1, że na 3 sekundy moc 1 i że to będzie cały czas działać. I tak. I teraz robimy tutaj trzeci. Oj, tu nie mam tabliczki. Trzeci F, trzeci jakby potrzebna rzecz, komenda. Effect give małpa p, czyli najbliższy gracz. Levitation 3, 2, true. 3, moc 2, czas 3 sekundy. Cyk. I muszą być takie komparatory, tak? Że tu musi być 3 razy, 3, 3, tu po 1 i tu na 0 i tutaj na 2. A tu musi być, jak to się nazywa po polsku? Aparator i teraz komparator. Ojeju. Teraz bierzemy wędkę. Teraz wam to zaprezentuję. Śnieżkę i... A nie, śnieżki? Nie, śnieżek nie będzie. A nie, jeszcze... O, widzicie? Tu już redstone idzie. I cyk. I nam spada. Teraz wybuduję nam taki mini tor, żebym mógł wam to wszystko pokazać, jak to ładnie będzie wyglądać. O, chyba taki tor powinien chyba wystarczyć. Teraz cyk, skaczemy i się zaczepiamy, cyk. Tak to dziwnie trochę działa, ale... No ale jednak to jest bez modów. Seria, gdzie robimy rzeczy bez modów, ale są bardzo przydatne no, do mapek i do różnych rzeczy. Teraz widzowie przechodzimy do śnieżki. I tak gdybyście robili na serwerach na przykład z kolegami na jakimś serwerze, to wam później pokażę. I teraz tak, w pierwszym komenda to będzie znowu execute if entity małpa e typ, co ja tu zrobiłem? Typ snow Snowball. Cyk. I teraz gotowe. A nie, coś tu chyba... O, i musi być powtarzający i zawsze aktywny. Teraz przechodzimy do drugiego. Execute if entity małpa e o type snowball positioned as małpa e typ snowball run fill i takie fale. Ojej. Muszą być trzy takie fale. Trzy fale spacja. O. Tak w sumie. Cobweb. I teraz wam pokażę. O, tak to się robi. I trzeba odczekać, bo patrzę. Mechanizm po prostu musi dotrzeć. Zawsze można w sumie na jeden, bo cyk, cyk, widzicie, nie działa. Hop, a teraz wam pokażę, jak możecie na przykład to wykorzystać na jakichś serwerach, kiedy jesteście na przykład właścicielami i cyk, i na przykład chcecie kogoś potrolować. Cyk, lecimy. Cyk, lecimy. Widzowie, widzicie? I rzucamy jeszcze raz. I teraz będziemy spadać. I cyk. Pamiętajcie, że wszystkie macie w opisie. Wszystkie macie w opisie. Te, jak to się nazywa? No, komendy. No i zaraz się widzimy. Widzowie, jeszcze coś chciałbym dodać, tak pamiętajcie o komendzie na główkę. I widzowie, zawsze możecie sobie tutaj w tym command blockie, nie na tym, w tym, że na przykład jest krótszy efekt. No i to jest właśnie fajne, bo możecie sobie pokombinować. I no i w sumie to do zobaczenia w następnym odcinku.